Proszę Państwa, super rolnicy w natarciu. W Skrzynkach w Mazowieckiem, na jednej ze stacji benzynowych, pojawiło się specjalne miejsce do tankowania traktorów. W TTV startuje nowy program Super Rolnicy. Ale nie tylko właściciele wielkich maszyn są super rolnikami. Wysłaliśmy naszego reportera, aby na miejscu wybadał sprawę.
Czy takie specjalne miejsca dla superrolników do tankowania to dobry pomysł?
Tak, szczególnie w takich gminach rolniczych, gdzie jest dużo małych i średnich gospodarstw. Tankować trzeba, jak jest praca, to przynajmniej raz dziennie.
Czy zamierza pan oglądać program Super Rolnicy na TTV?
Tak, słyszałem, że może być ciekawy i zamierzam oglądać.
A czego się pan po nim spodziewa? Co tam może być?
No, może być jakieś zawody, mogą być jakieś konkursy, na przykład może wyścigi ciągnikami.
Pomysł chwycił. Ciekawe, czy na innych stacjach również pojawią się specjalne miejsca dla superrolników. Tymczasem zapraszamy do TTV na nowe rolnicze show. Super Rolnicy w sobotę o 22 w TTV.